Idziemy kupić H G S-a. No i oczywiście kupuje się to w, na ich poczcie P T T. <laughs> Że mam powiedzieć, że no, jesteśmy już za Mersin. Bo w tym roku nie chciałem kupować H G S-a, ale wjechaliśmy na autostradę, gdzie nie można było zapłacić kartą i sczytali nam rejestrację. Więc musimy dokonać opłaty, bo jeżeli nie dokonacie opłaty, to podobno można zapłacić nawet jedenastokrotność najdłuższego odcinka. No i to kupuje się tutaj na poczcie. No tutaj już się denerwują. No. I idę na pocztę i jest sporo ludzi w środku. Należy co? Na poczcie należy wypełnić taki oto dokument. O, taki tutaj, widzicie? P T T. Część spisuje się parametrów danych z dowodu rejestracyjnego, część z paszportu. No i trzeba kupić naklejkę, zapłacić ze stickera, doładować sobie na konto i tyle. A zobaczcie, ile tu jest ludzi. Tu się bierze, tu się bierze numerki. No i trzy okienka są czynne. Ludzi od zawalenia. A my stoimy po turecku na nielegalu. Mam nadzieję, że policja nas nie zgarnie, ale nie było gdzie zaparkować. No i czekamy. Jest upał, trzydzieści siedem stopni. I taki mamy klimat. Ale naklejkę musimy mieć, no bo bez niej możemy dostać jakiś tam mandat za nieuregulowanie płatności za drogę. Plus jest taki, że naklejka jest dożywotnio do numeru rejestracyjnego, do tego samochodu, także no nie trzeba tego robić co roku, wystarczy ją kupić raz, później można sobie ją doładowywać. Doładowywać już można w wielu miejscach, między innymi na stacjach benzynowych, no ale też oczywiście na poczcie. No i tyle, no to czekam tutaj w tej kolejce, bo nie chce mi się już szukać kolejnego P T T K, może byłoby gdzieś luźniej, ale zrobimy sobie kawkę i poczekamy.